Cześć, z tej strony Grzesiek z offtech.pl i dzisiaj chciałbym pokazać Wam słuchawki Ultrasone Isar. I jest to jedno z tych urządzeń, przed których recenzją broniłem się bardzo długo i chyba w tym modelu przekroczyłem jakiś swój rekord, dlatego że mniej więcej 2 miesiące testowałem to urządzenie. No i cóż, testowałem je długo, testowałem je z przyjemnością, ale im dłużej je testowałem, tym więcej pojawiało się wątpliwości. Dotyczyły one zwłaszcza wytrzymałości słuchawek. No i niestety muszę Wam powiedzieć wprost, że jeżeli miałbym to urządzenie tydzień albo dwa, wtedy wszystko byłoby ok. Miałem je dłużej, używałem ich częściej i najciekawsze jest to, że z każdym momentem, kiedy wyjmowałem je z etui, zastanawiałem się, jaka niespodzianka czeka mnie tym razem. Jesteście gotowi na małą opowieść o słuchawkach rodem z Niemiec, które mają bardziej japoński niż niemiecki dźwięk i które naprawdę mogą stawiać szranki ze sporo droższymi konstrukcjami, ale którym co nieco do absolutnego topu brakuje. Jeżeli tak, zapraszam. Urządzenie otrzymujemy w takim bardzo eleganckim i zgrabnym opakowaniu, które na pewno będzie się podobało i które na pewno sprawi, że uznamy, że obcujemy z czymś z nieco wyższej półki cenowej. I tutaj a propos ceny od razu uchylę rąbka tajemnicy, że to urządzenie kosztuje obecnie w Polsce około 850 zł, więc jest to cena wyraźnie niższa od topowych słuchawek z redukcją hałasów otoczenia, jakich możemy spodziewać się chociażby od Sonego, chociażby od Technicsa. Więc tutaj zobaczcie, mamy bardzo podobne rozwiązanie, bo otrzymujemy też urządzenie w takim twardym etui. Ono jest bardzo fajnie zrobione. Słyszycie, to jest twarda powierzchnia i to jest coś, co pozwoli słuchawkom spaść nie jeden raz i powinno uchronić przed uszkodzeniami. Zaraz dobierzemy się do środka, uwaga. No i cóż, otwieramy jak książeczkę. Zaraz Wam pokażę, co będziemy mieli tutaj wewnątrz. Odłożę całość i zaczniemy od rzeczy najmniej istotnych, czyli przewód do standardowego połączenia. Jeżeli uznamy, że szukamy właśnie czegoś, co pozwoli nam się spiąć ze starym odtwarzaczem. Instrukcja bardzo prosta i bardzo konkretna w przeciwieństwie do wielu innych konkurentów. Przewód do ładowania. Też nic szczególnego, oczywiście jest to nowsza konstrukcja USB-C, więc bez problemu powinniśmy połączyć się czymś, czym ładujemy swojego codziennego smartfona. I teraz tak, zapytacie, co to jest. Bo tego oryginalnie w wyposażeniu nie było. No to uwaga, ja to rozwinę. Wiem, że wygląda to dziwnie, ale jest to zwykły ręcznik papierowy, a w tym ręczniczku znajdziecie to.
Te drobne elementy, które tutaj się przesypują, niestety są to elementy słuchawek, które samoczynnie odpadły, kiedy słuchawki grzecznie leżały sobie w etui. Zobaczcie, o co to chodzi. Tutaj widzicie, w tym punkcie brakuje jednego i na przeciwległym krańcu, również przy zgięciu, brakuje drugiej tej ozdoby. No niestety, i to jest coś, co sprawiło, że zacząłem bardziej uważnie przyglądać się tym słuchawkom i mimo że nie doszukałem się tu większych wad, innych wad, czegoś sobie powiedziało, że hola, one nie są warte ani tej kwoty, ani nad połowy tej kwoty. Nie, one są tego warte, tylko że coś, co teraz widzicie, nie powinno mieć miejsca w słuchawkach nawet za 300 zł. Zresztą to chyba w ogóle nie powinno mieć miejsca i ja się bardzo mocno zastanawiałem nad tym. Wiem owszem, że słuchawki dostałem od polskiego dystrybutora i teraz muszę mu podziękować za cierpliwość, to po pierwsze. I wiem o tym też, że te słuchawki, no, jakąś drogę już przeszły. Ja nie jestem pierwszym testerem, który się do nich dorwał. Być może gdzieś wcześniej zostały nadwyrężone i akurat los chciał, że u mnie musiało wydarzyć się coś takiego. Natomiast gdyby nie te czerwone ozdoby, trudno byłoby się do czegoś przyczepić i to jest najbardziej bolesne, bo no cóż, Isar to są jedne z tych słuchawek, które sprawiają, że chce się słuchać muzyki. Zresztą nie tylko muzyki, bo teraz zobaczycie, co jeszcze ciekawego mają i tym bardziej ubolewam, że w moim egzemplarzu pojawiły się te pęknięcia, te uszkodzenia i powtórzę raz jeszcze, one pojawiły się na tych ozdobnych elementach, one po prostu samoczynnie zaczęły odpadać. Wyjmowałem z opakowania, z etui tego twardego, który pokazywałem słuchawki i za każdym razem jakiś kawałek tej ozdoby, jaką tu widzicie, odpadał. I no ja mam wrażenie, że ona jest tutaj absolutnie zbędna i zobaczcie, gdyby producent zastosował tradycyjną konstrukcję bez tego elementu doczepianego troszeczkę, no do tego, żeby cieszyć oko i odróżniać słuchawki od konkurentów, byłoby super. A tak ten element, który miał ozdabiać, w przypadku mojego egzemplarza szpeci urządzenie. Przejdźmy do technikaliów, bo te słuchawki mogą się czymś pochwalić, aczkolwiek od razu powiem, że jest to urządzenie, które łączy troszkę dwa światy. Jeden z tych światów to jest świat, który byłby gdzieś za nami już jakieś 2 lata temu, natomiast drugi to jest świat, który ciągle jest aktualny i ten drugi świat to byłoby przede wszystkim obsługiwanie kodeka aptX w wersji HD. Ten maluch je posiada. Nie mamy LDAC-a i od razu mówię to wprost. Mamy aptX HD, mamy AAC i mamy oczywiście SBC. Mamy tutaj redukcję hałasów otoczenia ANC, która działa ze skutecznością około 40 dB, sprawdza się w praktyce bardzo fajnie. Mamy coś, co mega mnie uwiodło i zobaczcie, od razu pokażę Wam, w czym rzecz. Te nausznice pokryte są czymś w rodzaju tutaj takiej skóry. Jest to coś niesamowitego, bo w przeciwieństwie do wielu konkurentów ta powierzchnia nie jest gładka, ona jest taka chropowata, stawia przyjemny opór i idealnie sprawdza się przy obsłudze dotykowej. Tak, bo to urządzenie ma obsługę dotykową i możemy, korzystając Z tej powierzchni nałożymy sobie słuchawki na głowę i możemy zgłaśniać, ciszać muzykę, przełączać utwory, możemy użyć tego słynnego gestu rodem z sami wiecie którego producenta, dzięki któremu włączymy szybko tryb uważności, więc mamy tutaj wszystko to, czego oczekujemy od słuchawek dosyć kosztownych i z wyższej półki cenowej. Jedyne, co będzie nam jeszcze troszeczkę bruździło, no to okaże się nagle, że Bluetooth jest w wersji 5.0, ale niech ten starszy Bluetooth Was też nie odstraszy i nie zwiedzie, bo z drugiej strony słuchawki obsługują połączenie wielopunktowe, konkretnie dwupunktowe, więc możemy jednocześnie sparować to urządzenie ze swoim smartfonem, ze swoim laptopem i będzie wszystko bardzo ładnie hulało. To są zdecydowane plusy. Aha, jeszcze warto byłoby dodać, że mamy tutaj tradycyjne pasmo przenoszenia 20 do 20 tysięcy herców i tym, co może Was też ucieszyć, jest fakt, że poza samym ANC znajdziemy tradycyjny tryb transparentny, możemy też wyłączyć całkowicie wspomaganie tego, co się dzieje wokół naszym otoczeniu, słyszenia tego, co się wokół niego dzieje. No i na koniec jeszcze, jak już pokazałem Wam płaszczyznę tutaj słuchawek, pokażę Wam jeszcze tutaj dolną część i to wykończenie. Zobaczcie, mamy wejście na mini jacka i mamy takie trzy przyciski, które są bardzo fajnie gumowane, które odstają, jak widzicie, bardzo łatwo też za pomocą, nawet kiedy nie patrzymy na urządzenie, za ich pomocą bardzo łatwo na wyczucie sterować urządzeniem. Mam tutaj to, czego byśmy wymagali od podstawowych przycisków, czyli mamy ANC, to jest ten pierwszy przycisk, drugi to jest włącznik, trzeci to jest parowanie Bluetooth, więc tak naprawdę jest to bardzo prosta konstrukcja. Podoba mi się też to, że możemy słuchawki złożyć, zobaczcie, w ten sposób. Możemy je też złożyć w ten sposób i nosić bardzo fajnie na szyi. W etui chowamy je w ten sposób, więc zobaczcie, to jest coś, co znajdziemy też u topowych konkurentów i wszystko naprawdę bardzo by fajnie się sprawdzało w porównaniu z tym, że mam tutaj skórę syntetyczną, taką proteinową tak zwaną. Pałąk jest fajną, taką miękką wyściółką, ona się sprawdza ekstra. Te słuchawki, tutaj nausznice, pady, które znajdziemy, to również jest taka skóra proteinowa, syntetyczna, ale ma w środku piankę z efektem pamięci, to jest mięciutka, bardzo przyjemna, uszy się zbytnio w niej nie pocą, można bardzo długo korzystać z tych słuchawek. I niestety wracamy do naszego elementu przy składaniu tutaj, bo zobaczcie, co się dzieje. Ja teraz będę składał słuchawki do wewnątrz. Ok, złożyłem je tak i ten element o tutaj, to coś, co widzimy, o to, no ciągle sprawia, że mamy wrażenie, że przez jakieś napięcia, jakie tu się pojawiają, być może samoczynnie te ozdoby odpadają, być może wystarczy jakieś delikatne nadkruszenie ich. Nie mam pojęcia, na pewno no, mam wrażenie, że w słuchawkach z tej klasy cenowej Nie powinno mieć to miejsca i tutaj znajdziemy, jak na ironię, część stalową, pod spodem jest tworzywo sztuczne. Byłoby to bardzo fajne, gdyby nie to, że najchętniej całkowicie zerwałbym tą ozdobę. Tradycyjnie chciałbym Wam pokazać, żeby nie było żadnych niespodzianek, jak słuchawki wyglądają po nałożeniu na głowę, bo one wyglądają całkiem ciekawie, nie są za duże. To na pewno będzie jakaś ich zaleta. Tutaj oczywiście to, jak już widzieliście, mamy te metalowe wewnątrz prowadnice. Ok, słuchawki mam teraz nałożone. Zobaczcie, jak one tutaj przylegają dosyć ściśle do głowy. Tak wyglądają z boku. Tak wyglądają z drugiej strony. Uważam, że jak na tą klasę cenową, jak na to, że są wykonane bardzo solidnie, gdyby nie cały czas coś, do czego będę z uporem wracał, no byłyby to naprawdę ciekawe, wygodne, komfortowe słuchawki i je się nosi bardzo przyjemnie i bardzo miękko, bo chociaż są niewielkie, to te części, jakie tutaj widzimy, one sprawiają, że leżą idealnie. Mnie się to podoba, że też te nausznice nie są zbyt duże, bo jeżeli je odłożę w ten sposób, tutaj sobie wysunę troszkę, nie nosimy takich dużych muszli na szyi, one są relatywnie niewielkie, to mi się bardzo podoba i tak naprawdę nawet posłuchajcie, jak ten mechanizm rozsuwania pracuje. Jest taki przyjemny opór i te słuchawki po wysunięciu pozostają w swojej pozycji, więc to naprawdę jest bardzo fajne. I uważam, że to jest fajna konstrukcja, lekka konstrukcja, to jest niespełna ćwierć kilograma, więc jak na słuchawki wyposażone w redukcję hałasów otoczenia jest to waga niewielka i bez trudu możemy je schować w tym etui, które również jest kompaktowe, przenosić w torbie, w plecaku. To jest bardzo fajne. Natomiast teraz porozmawiamy o czymś, co jest najfajniejsze w tym urządzeniu i będzie to dźwięk. Nie będę długo się rozwodził. Isar to słuchawki, które sprawiają masę radochy i to słuchawki, które są nastawione na bardzo energetyczne brzmienie, na żywe brzmienie, na szczegółowe brzmienie, na brzmienie, które dzięki zastosowaniu autorskiej technologii S-Logic jest nieco bardziej przestrzenne niż w zwykłych stereofonicznych słuchawkach. I tutaj to rzeczywiście przekłada się na słyszenie szersze, mimo że tutaj zobaczcie, wnętrze jest niezbyt rozbudowane i te nausznice, jak już wspomniałem, są niezbyt duże, to mamy wrażenie, jakbyśmy na głowie mieli słuchawki o wiele większe. O wiele większe w sensie tego, że ta przestrzeń, z której dźwięk nadchodzi, nie pochodzi tylko z tak niewielkiego otworu i z przetwornika, jaki tutaj jest ukryty, tylko pochodzi z czegoś większego, z czegoś, co powinno przypominać słuchawki, no mnie bardziej się kojarzyło z takimi tradycyjnymi słuchawkami nagłownymi, jakich używamy podczas domowych odsłuchów, coś w stylu Philipsów Fidelio, jakie na kanale możecie znaleźć, czyli takiej dużej, dużej nausznicy, gdzie ten dźwięk naprawdę może wybrzmieć. Tutaj to znajdziemy, tu mi się to bardzo podoba. Podoba mi się to, Że dźwięk, jaki tutaj znajdziemy, nie ustępuje topowym konkurentom. I mógłbym powiedzieć, że czy Sony, czy wspomniany już Technics, czy Jabra, czy inne słuchawki, które są z wyższej półki, ale są ciągle konsumenckie i ciągle dostępne dla takiego przeciętnego Kowalskiego, kosztują około 1000 zł, nieco więcej. To to urządzenie, które kosztuje 850 zł, może z nimi konkurować, jeżeli chodzi o dźwięk. Ten dźwięk jest solidny, ten dźwięk jest mocny, ten dźwięk jest głęboki i jest niezwykle uniwersalny. Ja nie miałbym tutaj żadnych powodów do tego, żeby powiedzieć, że są to słuchawki, które na przykład sprawdzają się dobrze, ale przy konkretnej muzyce, dlatego że czy słuchamy klasyki, czy słuchamy mocnego rocka, czy słuchamy techno, one dają radość od słuchu i to jest bardzo fajne połączenie. Niestety, jeżeli jesteśmy osobami, które są bardzo wyczulone na niskie tony, bo ich trochę tutaj jest i które wolą muzykę szerszą, ale bardziej płaską, możemy mieć tutaj problem przy odsłuchu, zwłaszcza tej bardzo wymagającej muzyki, jak jakiś delikatny jazz, jak jakaś improwizacja, jak jakaś klasyka kameralna. No okaże się, że tutaj to podbicie basu może gdzieś troszeczkę nas rozpraszać. Natomiast no, nie byłoby to problemem, gdybyśmy mieli oddany do dyspozycji korektor. Niestety nie ma tutaj aplikacji i nie będziemy mieli jak manipulować dźwiękiem tych słuchawek. To jest malutkie niedopatrzenie, nie do końca mi się to podoba, ale chciałbym to odznaczyć jako minus tych słuchawek już w tym momencie, bo jednak konkurenci rozpieścili nas tym, że mamy aplikację, mamy sterowanie w aplikacji tym, jak dane słuchawki brzmią i to jest coś, co po prostu rozbestwia. Natomiast tutaj w przypadku Ultrasone mamy słuchawki, które brzmią tak, jak przewidział to producent, czyli mają potencjał uniwersalny, mają solidny bas, mają szerokie pasmo, mają przestrzeń, bo ta przestrzeń tutaj jest, ale ten taki rozrywkowy strój może w pewnym momencie osobom lubiącym bardziej delikatne podejście do muzyki gdzieś przeszkadzać. Ale moim skromnym zdaniem, tak jak używałem tej słuchawek głównie do muzyki, jakiej słucham na co dzień, głównie do metalu, głównie do rocka, głównie do współczesnych, jakichś nowoczesnych brzmień, tutaj to wszystko broni się samo. I nawet nie potrzebowałem żadnego korektora i czy będzie to ostatnia płyta Kasi Nosowskiej, która na tym urządzeniu brzmi wspaniale, czy będzie to ostatnia płyta Metalliki, też brzmi tutaj wspaniale, więc mamy naprawdę taki rozdźwięk brzmieniowy i aranżacyjny i to urządzenie radzi sobie z nim wyśmienicie. Jeżeli słuchamy bardziej delikatnej klasyki, ja tutaj klasycznie odwołam się do Glenna Goulda i jego wykonań z 60. lat, które mają taki charakterystyczny, suchy posmak, suchy podźwięk, no to tutaj troszeczkę zauważymy, że to brzmienie jest zmienione, uwspółcześnione. Jeżeli nie lubicie takiego brzmienia, Te słuchawki nie będą dla Was, ale jeżeli lubicie nutkę takiej soczystości, takiego basu, takiej przestrzeni i tego czegoś, co troszeczkę trąci loudnessem, ale w dobrym guście, no to macie do czynienia w tym urządzeniu, w Ultrasone Isar, naprawdę genialną mieszanką tych cech, o których właśnie wspomniałem. Czas kończyć naszą recenzję. Było nieco szybciej niż zwykle, ale powiem Wam wprost, że ta recenzja powstawała dużo, dużo dłużej niż chyba wszystkie inne i nie miałem takiego przypadku, gdzie przez wiele tygodni wzbraniałem się przed zakończeniem przygody z jakimś urządzeniem. Z tym urządzeniem naprawdę ciężko będzie mi się rozstać i muszę Wam powiedzieć wprost, że gdyby nie te odpadające czerwienie, te plastikowe dekory, które w ogóle mogłyby ich tu nie być i słuchawki naprawdę niewiele by na tym straciły, a byłyby po prostu dużo lepiej wykonane. I gdyby nie brak korektora, trudno byłoby się czegoś tutaj czepić. Natomiast te dwie rzeczy sprawiają, że zarówno na całkiem dobre ANC, zarówno na całkiem dobre połączenia głosowe, jakie te słuchawki są w stanie realizować, ze względu na dobrą wygodę, bo o tej wygodzie będę wspominał uporczywie, kapitalne sterowanie dzięki tej powierzchni, która jest nie śliska, ale jest taka, że daje genialne wyczucie i to jest coś, co na mnie zrobiło kolosalne wrażenie i co te słuchawki odróżnia od konkurentów. No i to piękne brzmienie, to jest naprawdę super mieszanka, tylko że jeżeli ta historia powtarza się w innych egzemplarzach, to trochę szkoda wydać to 8,5 stówy. Więc mam nadzieję, że będę mógł, i tutaj delikatna prośba do producenta, żebym dostał drugie słuchawki i mógł sprawdzić, czy to samo będzie się działo w drugim egzemplarzu albo w trzecim. Wtedy będziemy wiedzieli, czy te słuchawki są wykonane tak, że to jest norma i to czerwone zawsze odpada, czy to był incydent przy pracy i to czerwone nie odpada, ale ja miałem pecha i u mnie odpadło, więc spodziewajcie się delikatnego suplementu do tego nagrania. Natomiast teraz dzięki serdeczne za uwagę, mam nadzieję, że filmik Wam się podobał, zachęcam do subskrypcji i do zobaczenia jeszcze w tym tygodniu. Cześć!